Dzień dobry. Glukoza pod kontrolą, dzięki czemu chrom to pierwiastek, o którym dzisiaj powiem coś więcej. Ale zanim do tego przejdę, chciałabym powołać się na fakty. Europejski Urząd do Spraw Bezpieczeństwa Żywności dokonał oceny dowodów oceniających zawartość chromu w produktach i przyznał oświadczenia, że chrom przyczynia się do utrzymania prawidłowego poziomu glukozy we krwi, przyczynia się do prawidłowego metabolizmu makroskładników. Drodzy Państwo, chrom jest przede wszystkim odpowiedzialny za regulację metabolizmu węglowodanów, przez co zwiększa odpowiedź komórek na insulinę. Istnieje wiele dowodów naukowych mówiących o tym, że chrom działa pozytywnie na osoby z cukrzycą typu 2 lub z insulinoopornością, u których poprawia odpowiedź komórek na insulinę, a także obniża glikemię na czczo. Pierwiastek ten również przyczynia się do obniżenia stężenia cholesterolu LDL, czyli tak zwanego złego cholesterolu, i zwiększenia stężenia cholesterolu HDL, czyli dobrego cholesterolu. Wiele badań wskazuje, że chrom jest ważnym mikroelementem dla kobiet, które zmagają się z zespołem policystycznych jajników. On pomaga poprawić metabolizm glukozy, przez co wspomaga regulowanie cykli miesiączkowych. Wykazuje też działanie antydepresyjne i przeciwlękowe, hamuje uwalnianie kortyzolu, łagodzi objawy wahań nastroju, zespołu napięcia przedmiesiączkowego, sezonowych zaburzeń afektywnych, chorób serca czy nawet choroby Parkinsona. Chrom przyspiesza spalanie tłuszczu, regulując poziom glukozy we krwi, zmniejsza apetyt na słodycze i chroni przed częstym podjadaniem. Ponad połowa Polaków ma problem z nadwagą lub otyłością. Wiele osób myślę, że nie zdaje sobie sprawy z tego, że przeszkodą w kontrolowaniu wagi jest właśnie niestabilność poziomu cukru we krwi. Nadwaga, ona zazwyczaj jest spowodowana nadmierną konsumpcją żywności zawierającej cukier i brakiem aktywności fizycznej. Częstą przyczyną przejadania się może być właśnie niski poziom cukru we krwi, który może prowadzić do częstego sięgania po słodkie przekąski. Dlatego ważne jest, aby utrzymywać jego stabilny poziom.
Najlepszy jest powolny wychwyt glukozy, czyli zadbanie o zdrową dietę, aktywność fizyczną i doposażenie organizmu w chrom. Węglowodany złożone, one rozkładają się powoli. Organizm wydziela mniej insuliny, aby komórki były w stanie wchłaniać glukozę w takim wolnym i równomiernym tempie. Ważne i istotne jest, aby unikać takich nagłych skoków poziomu glukozy i wydzielanej insuliny, które zwykle obserwuje się w przypadku właśnie tych szybkich węglowodanów. Badania wykazują, że chrom przyczynia się do utrzymania prawidłowego poziomu cukru we krwi oraz do prawidłowego metabolizmu makroskładników odżywczych, czyli procesu, w którym organizm rozkłada tłuszcze, węglowodany i białka. Zawartość glukozy, ona wzrasta po posiłku, a następnie spada wraz z wchłanianiem glukozy przez komórki i kluczową rolę w metabolizmie cukru pełni insulina, ponieważ to ona umożliwia wnikanie cukru do komórki. Chrom przyczynia się do tego procesu, zapewniając, że insulina może wiązać się z receptorami insuliny na błonach komórkowych. Suplementacja chromu może przyczynić się do stabilizacji poziomu cukru we krwi, a stabilny poziom cukru we krwi może zmniejszyć zapotrzebowanie na słodycze. W jakich zatem produktach możemy znaleźć chrom? W skorupiakach, w orzechach, rodzynkach, w mięsie, fasoli, czarnym pieprzu, w bananach, jabłkach czy niektórych ziołach. Na co dzień w mojej pracy proszę swoich pacjentów o badania między innymi chromu. Pojedyncze osoby mają go w normie, ale jest to naprawdę rzadkością. Może to wskazywać na to, dlaczego tak wiele osób w naszym kraju jest chociażby obciążonych cukrzycą typu 2. Może przyczyniać się do tego między innymi właśnie niedobór chromu. Warto się więc zastanowić nad jego suplementacją, ale jaki preparat dostępny na rynku wybrać. Chrom występujący w nieorganicznej postaci, on wchłania się w zaledwie 1%, natomiast w postaci związków organicznych jego absorpcja wynosi już 15, nawet do 20%. Jakie produkty stosuję ja i moja rodzina?
Są to drożdże organiczne chromu. To specyficzne źródło chromu jest absorbowane do 10 razy lepiej niż inne dostępne na rynku źródła chromu, takie jak pikolinian chromu czy chlorek chromu. Wybierając produkt, oczywiście zwróćcie Państwo uwagę, aby produkt działał i był bezpieczny, co często będę powtarzać, aby producent miał przeprowadzone badania kliniczne odnośnie preparatu, a nie tylko odnosił się do badań. Jeśli będziecie Państwo zainteresowani, który produkt z chromem ma przeprowadzone badania kliniczne i jakość farmaceutyczną, zapraszam do kontaktu. Alicja Sójka, dietetyk chorób dietozależnych, psychodietetyk, naturopata.